Cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Siatko, a to kolejny odcinek na moim kanale, więc cóż, dzisiaj jest Jetpunk, tak jak mówiłem, obiecałem, że są quiziki dalej, będą oczywiście, że quiziki. No i jeszcze chyba zostaniemy przy tym temacie geograficznym. Dzisiaj robimy sobie na start, to będzie parę quizików, bo Jetpunk to no, taka stronka, gdzie jest rzeczywiście dużo quizów. No aplikacji fajnych nie znalazłem, a nie chciałem ciągle na tej jednej aplikacji, mi się wydaje, że to byłoby nudne, więc 20 największych miast w Europie na start i zaczynamy. No i dobra, 4 minuty mam czasu. Tak, największe miasto mi się wydaje, że to będzie Madryt. Nie, nawet mały. No to Berlin na pewno będzie duży. Paryż, Warszawa, Warszawa, być może Kijów. Kijów jest dosyć duży. Moskwa, wiadomo. Co jest większe od Moskwy? No mi się wydaje, że będzie Londyn większy. Nie, Londyn jest mniejszy od Moskwy. Ciekawe, co jest takie ogromne? Nie wiem, chyba że uznają Ankarę, ale to nie, to nie, nie, nie. Nie uznają. Dobra, no to te, wiadomo, dosyć spore jest Amsterdam. Amsterdam. Nie, jednak nie. Rzym. Może być Rzym taki duży, nie. W takim razie, no to wiadomo, Sztokholm. Nie, jednak nie. Kopenhaga. Kopenhaga? Nie. Kurczę, nie taki łatwy jest ten test. No to tak, Lizbona. Nie. Ej, aż się dziwię, że tak trudno mi idzie, naprawdę. Irlandia, Dublin może być, Dublin może być dosyć duży, nie? Ej, naprawdę, ej, co się dzieje? No chyba że są uznawane te takie, te Kazachstany, to dam Astana, ale to tak to się nie liczy, no to nie, Astana nawet tam nie jest stolicą. Jak uznają te Stany, to trochę średnio bym powiedział. Tbilisi jest dosyć duże. Jeśli uznają Tbilisi, to no to jest tak średnio. Ale nie uznali, no to Wilno. Nie, Boże. Stolica Białorusi, Mińsk. I naprawdę, dobra, tylko że 9 mam, myślałam, że będę miała chociaż z 15, naprawdę. No, 2 minuty czasu tylko zostało. No to tak, Ryga. Nie. Tallinn? Nie, naprawdę? Helsinki? Helsinki są dosyć spore, mi się wydaje, że powinny być. Nie ma Helsinków, ja pierdzielę. No, powiem wam, że troszeczkę się dziwię, ale okej. Dobra, dalej, dalej, dalej. Ale naprawdę, 15 milionów, takie ogromne. Ja tego nie wiem. Ja nie wiem, co, ale... No Berlin, Madryt, Kijów, Rzym, Paryż, no to są te takie większe. Belgia, może Bruksela. Bruksela, nie. No naprawdę, zaćmienie kompletne mam. Może, ale ten, dali dla jaj, bo wiecie, na Eurowizji jest, Canberra jest małym, nie, Sydney jest duże. Może dali dla jaj, bo na Eurowizji jest tak, że jest Australia, nie? Która jest oczywiście poza Europą, a jest w Eurowizji, więc troszeczkę takie śmieszne. Ale że coś jest, ma 15, jakieś miasto ma 15 milionów i ja tego nie wiem.
Zaćmienie kompletne. To musi być coś oczywistego. Warszawę dałem na pewno? Warszawa? Dałem, chyba dałem. Chyba dałem Warszawę, ale nie wiem, co się dzieje dzisiaj. A, bo to są jeszcze miasta, Boże! Nie tylko stolica Düsseldorf. Dorf, dosyć duże miasto. Londyn, Liverpool, Liverpool, Manchester, cokolwiek. Manchester, Manchester, nie. Kurczę. Dortmund, Dortmund, nie, nie, no to Monachium. Monachium może być dosyć spore. Kurde, nauczyłem się pisać. Monachium, dobrze. Monachium jest dosyć spore. No chciałem powiedzieć Władywostok. <laughs> Władywostok, oczywiście, że to się nie liczy. Petersburg, Petersburg, Petersburg. O, 5 milionów, o kurde, to pewnie coś będzie z Rosji. Ale żeby coś było większego w Rosji od stolicy, no to wątpię. Kazań. Kazań. Kompletnie nie. Lwów, to byłoby dziwne. Sarajewo, Sarajewo. Boże, zapomniałam kompletnie o Bałkanach. Ateny, szybko. Uch, naprawdę, ej, no, no. Co było pierwsze? No czy tutaj można się wykłócać, uważam, bo ja nie uznaję Turcji jako... Wiem, Turcja jest w Unii Europejskiej, ale Turcja w moim zdaniem nie jest w Europie. No ale dobrze, okej, dalej. Bukareszt. No, że taki duży jest Bukareszt, to się nie spodziewałam. Hamburg, zapomniałam, ale to miałem już na końcu, przypomniałam sobie, że to nie chodzi o tylko stolicę, tak? Wiedeń, też bym się nie spodziewała, że taki duży jest. Budapeszt to mogłam się spodziewać. Barcelona, byłem w Barcelonie i nie wydawała się taka duża. Charków to jest, nie wiedziałam, że to takie duże, nie wiedziałam, że to takie duże miasto. To jest chyba Ukraina, ale że oni aż tak duże jest, że jest prawie większe od Warszawy, no to wow. I większe od Monachium. No Mediolan mogłem wiedzieć, a Praga nie, znaczy na odwrót, Mediolan nie wiedziałbym, a Pragę raczej powinienem wpisać, ale no powiem, że troszeczkę się dziwię. No tak czy siak, poszukam kolejnego quiziku, no i tak jeszcze tak dwa po tym, no to będą trzy na odcinek, według mnie będzie całkiem stabilny, więc będzie teraz kolejny quiz. Tutaj mam bardzo ciekawy quiz, ponieważ mamy najpopularniejsze polskie imiona według 2019 roku i jedno imię jest ukraińskie. Dobra, jest to bardzo ciekawe. No to tak, Piotr, nawet na pierwszym miejscu. Marcin, Michał, Szymon, Paweł, Marian, Janusz, Władysław, Władysław, Stanisław, Stanisław, Kamil, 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 dalej, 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 Jakub.
Wojciech. Wojciech. No to z Andrzej pewnie. Nie, no to nie, to z ukraiński nie Andrzej. Znaczy nie Andrzej. No to nie wiem. Włodzimierz. Włodzimierz dalej. Radosław. Radosław. Radosław, dalej, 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 dalej. Tomasz. Nawet popularny jest Tomasz. No to nie będzie takie łatwe, tak, jak będę miał już 40-50, to już naprawdę będzie trudne. Ja już się teraz gubię, a ja się dziwię, że się teraz gubię. No jakoś kompletna pustka czasami jest. Za 659 tysięcy, no na pewno jest jakieś oczywiste. I teraz ja robię z siebie debila, tak jak Błażej, Norbert, Norbert, kurczę. Naprawdę, zaćmienie. Kompletne. Sebastian, przecież tak, Sebastian. Sebastian. Łukasz. Dalej, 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 dalej. Łukasz, co jest po Łukaszu? Dalej. Gdzie jest w ogóle Michał? Na siódmym miejscu, to nieźle. No prawie całą czołową dziesiątkę oprócz tej dwójki, no to trochę średnio. Dobra. Dalej, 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 dalej. No to Stanisław już wpisywałem. Stanisław. Dobra, wpisywałem, dobra. Dalej, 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 dalej. Kurczę, ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Jakąś pustkę dzisiaj łapię. Dramat. Nie wiem. Bartłomiej. Bartłomiej, Bartłomiej. Bartosz. To są dwa różne imiona. Rafał. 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 Jan. Wiadomo, Jan będzie chyba nie drugi. No Jan. Jan. No jak to nie? A jak wpiszę Jonasz, to będzie nie. Ale że Jan, Jan, jak to nie? Albo wpisywałem, może zapomniałem. Nieważne. Dalej, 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 dalej. Mateusz! Nie wpisałam Mateusz. Mateusz, no tak. Ale że Mateusza nie ma na drugim miejscu, co może być na drugim miejscu? Marek.
Robert. Robert, wiadomo. Dalej, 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 dalej. Robert, po Robercie. Jakub pisywałem. Dalej. Ten, Franciszek, Franciszek. Franciszek. Konrad. Konrad, dobrze. Sławomir. Sławomir. Dalej, dalej. No 10 minut, jeszcze dużo czasu. Chyba to będzie ostatni quiz, ponieważ jeszcze dużo czasu, będzie dosyć długi odcinek. Ale dobra, no okej. Jak będę miał 50, to daj give up, bo tylko chcę wiedzieć, co jest na tym drugim miejscu chociaż. Dobra. Maciej. Maciej może być wysoko. Maciej jednak nie. W sensie pewnie no jest, ale nie ma jako drugiego. Naprawdę ja nie wiem, co może być na tym drugim miejscu i to mnie dziwi, że ja nadal nie zgadałem drugiego miejsca, a zgadłem pewnie jakiś... Zgadałem już nawet 62, 68, no Włodzimierz, Norbert, Błażej. No, ciekawe, co jest na ostatnim miejscu. Takie pewnie nieszablonowe imię. Dobra. Stefan, to jest dosyć znane imię. Ale jednak nie. Jednak nie, dobra. Stefan, co naprawdę? 31 imion i ja nadal nie zgadnąłem drugiego miejsca. W sensie Piotr to było w miarę oczywiste, że będzie pierwszy albo drugi, ale... No ale że nie zgadnąłem drugiego, to musi być oczywiste, nie? No 659 tysięcy jest według tej listy osób o imieniu danym. Dobra, Zenon, cokolwiek wpisuję już. Naprawdę. Zdzisław, Zdzisław, Józef. Zdzisław, Józef. Dalej, dalej, dalej. Mieszko, jak będzie Mieszko, to się zdziwię. Mieszko, nie, Mieszko już za stare imię. Chociaż mogłoby być w sumie. Wiecie co, ja chyba zrobię, no tak, jeszcze Oliwier, Oliwier, takich nowych imion. Teodor, tak to się pisze. Teodor.
Teodor. Nie, jednak nie. Dobra, ja zrobię cięcie, bo to będzie za długo trwało, więc ja zrobię cięcie i wrócimy, jak będzie końcówka czasu. Ja jeszcze postaram się coś zgadnąć. Dobra, już jestem po cięciu. No już zostały mi 2 minuty. No, w sensie jest dużo imion wpisałem, 48, ale nadal nie mam drugiego miejsca. To jest jak dla mnie szalone. No ale naprawdę, ja nie wiem, co by mogło być na drugim miejscu. Tyle znanych imion wpisałem i nic nie było z tego. No to nie wiem. Karol może. Nie. Może cokolwiek. Dalej, dalej, dalej. Naprawdę, nie wiem. Karol nie był. Remigiusz. Nie ma takiego imienia. Znaczy w sensie jest, ale nie jest popularne. Dobra, jedno z imię ukraińskie nie zgadnę, więc chociaż pewnie to jest jedno z łatwiejszych, ale też patrząc, ile jest Ukrainów w Polsce, ale no nie mam pojęcia i też 49, no nawet nie mam 50, jakby skończę z 49, to ja naprawdę sobie tego nie wybaczę, zrozumiecie to? W sensie, to będzie dramat. Ja postawiłem sobie cel 50 i mam 49. Nie mogę żadnego zgadnąć. Krzysztof może. Krzysztof. Jest! Jest! Mam to! Mam, ale że takie imię jest na drugim miejscu, to się dziwię w cholerę, nie? Strasznie się dziwię, ale dobrze, no w porządku. Szkoda, że dopiero w 50 sekund przed końcem to wpisałem, ale dobra. Marcel, wpisywałem już. Pam, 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 pam. Nie mam, znaczy w sensie nie mam pojęcia. Grzegorz, nie wpisywałem. Grzegorz Braun przecież. Krzysztof Bosak, no tak, wiadomo. Dobra, no całkiem nieźle mi poszło. Dobra, dajemy give up. Mam 50, nawet 51, więc jest w porządku. No, nie mogę nawet give up dać. Zepsuło się coś. No to zaraz się i tak skończy czas. O, jest, dobra. I zobaczymy. Okej. 50 jest lepsze od 52. Średni wynik to 48, ja wpisałem 50. Dobra. Czego nie miałem? Z Mariusz wpisywałem. Dam sobie rękę uciąć, że wpisywałem. Zbigniew, no dobra. Jerzy, Jacek, Ryszard, Kacper. Janusz wpisywałem, przecież widzieliście.
Jarosław, Mirosław to też mogę wiedzieć. Henryk nigdy bym nie zgadł. Artur, przepraszam. Damian. No dobra. Patryk. Kazimierz bym nie zgadł, ale Patryk powinien wiedzieć. Daniel też powinien wiedzieć. Roman, Zupa Romana powinien wiedzieć. Filip też powinien, Arkadiusz też powinien wiedzieć. Wszystko powinien wiedzieć, oprócz może Adriana bym nigdy nie zgadnął. Leszka bym nigdy nie zgadnął, ponieważ nie ma takiego imienia, jest Lech, imię, a nie Leszek. Chyba że jest, chyba że o czymś nie wiem. No Mikołaj powinien wiedzieć, Wiktor też powinien wiedzieć, Igor też powinien wiedzieć, Eugeniusz, Eugeniusz, a nie Eugeniusz czasami, okej. Oskar, okej. Zygmunt, dobrze, no to powinien wiedzieć akurat. Ireneusz też, tak samo. No ale to już Sylwester nigdy bym raczej nie zgadł. Miłosz, Alan, Leon, Gabriel, Julian nie zgadłbym. Oleksandr, Bronisław, Eryk, Wacław. No Eryk to mogłem jeszcze wiedzieć, ale no uważam, że to był niezły wynik. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Bardzo długi, ale tak bywa czasami w życiu. Bardzo fajne quizy. Cóż, jeśli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba i cześć!